Dzisiaj przypomnę Wam mój stary przepis, bardzo popularny na moim blogu, na ruskie kluski. Pyszne. Pół kilograma ziemniaków, oczywiście ważone po obraniu, ugotowałam w osolonej wodzie, wystudziłam. Mam również twaróg półtłusty, 250 gramów. Musimy to przemielić lub przecisnąć przez praskę. Jak maszynka, to bardzo drobne sitko. Jak mam już przemielone lub przeciśnięte przez praskę, to dodaję 2 łyżki mąki ziemniaczanej i około pół szklanki mąki pszennej. Pamiętajcie, że moje szklanki zawsze mają 250 ml w przepisach. Dodaję również jedno jajko, sól i pieprz. Wyrabiamy ciasto najpierw łyżką, żeby zaczęło się łączyć, po chwili już dłonią. W razie potrzeby, jak będzie jeszcze się mocno lepić, możecie dosypać odrobinę mąki, ale nie za dużo. Wszystko to zależy od rodzaju ziemniaków. Z gotowego ciasta formujemy kulki mniej więcej wielkości orzecha włoskiego i odkładamy na deseczkę podsypaną mąką, żeby się nie przykleiły. W dużym garnku muszę zagotować wodę, oczywiście osoloną. Dodaję jeszcze odrobinę oleju. W trakcie czekania, aż mi się zagotuje, pokroję sobie jedną cebulę w kostkę. Pokroję również kilka plastrów wędzonego surowego boczku, drobniutko. Podsmażę najlepiej na maśle, żeby później była fajna i smaczna okrasa do moich klusek. Aż się zarumienią. Woda mi się zagotowała, to mogę wrzucać kluski. Oczywiście nie wszystkie naraz, tylko najlepiej partiami. Zamieszam odrobinę. Przykryję i jak wypłyną, odkrywamy pokrywkę i po wypłynięciu gotujemy jeszcze około 2 minut. Po tym czasie łyżką cedzakową wyjmujemy i wrzucamy kolejne. W międzyczasie już podsmażył mi się fajnie boczek i cebulka. Kluski ostatnie dogotowane. Przekładamy wszystkie ugotowane kluski na patelnię do okrasy i delikatnie mieszamy. I gotowe, możemy nakładać. Smacznego!